Dzień dobry, nazywam się Marzena Kolarz. Jestem fotografem, ale takim fotografem być może dość wyjątkowym, jeżeli chodzi o tę prelekcję, bo takim fotografem, który się zajmuje w dużej mierze fotografią analogową, fotografią klasyczną, technikami szlachetnymi. Jestem też nauczycielem, wykładowcą fotografii i to też jest pewnie powód, dla którego tu jestem. Pracuję w krakowskich szkołach artystycznych jako nauczyciel oraz jako adiunkt na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie. Mój wykład dotyczył w tym roku fotografii otworkowej. To jest bardzo dziedzina, myślę, twórcza i interesująca. Ja go trochę tak przewrotnie wybrałam, ponieważ oczywiście to wydarzenie jest mocno technologiczne, związane z nowinkami i większość słuchaczy, z którymi już miałam przyjemność w zeszłym roku i 2 lata temu się spotkać, najczęściej na tę technologię zwracają bardzo dużą uwagę. Więc ja tak przewrotnie wybrałam temat, który jest najbardziej pierwotny, podstawowy, ale przy tym jednak ma pewne technologiczne obostrzenia i utrudnienia, które trzeba spełnić, żeby to zdjęcie otworkowe powstało. Ja w ogóle konstruując ten wykład, skonstruowałam go w ten sposób, żeby każda osoba, która brała w nim udział, a jest totalnym laikiem, na koniec była w stanie sobie swój własny aparat otworkowy skonstruować. I to jest jakby jedna rzecz. Natomiast odpowiadając już konkretnie na to pytanie, wydaje mi się, że generalnie każdemu, i tak też skończyłam ten wykład, to był taki ostatni wniosek, każda osoba, która zajmuje się fotografią cyfrową, która jest świadoma wszystkich właśnie nowinek, myślę, że dla każdej takiej osoby doświadczenie analogowej fotografii bardzo jest pomocne, rozszerza pewną świadomość i może po prostu wpłynąć na to, jak patrzymy na tą fotografię. Jeżeli zaś chodzi o to, czy są też takie techniki analogowe, które naprawdę wymagają bardzo dużego technologicznego wdrożenia się, no i oczywiście zainwestowania w jakąś odpowiednią chemię, w odpowiedni sprzęt, więc tutaj są też pewne miejsca styku. No ja mam nadzieję, że ten trochę dowcipnie dobrany temat spodobał się i że uczestnicy wyciągną sobie z tego wnioski dla siebie jak najlepsze. Ja myślę, że generalnie praca w ciemni i taka praca postprodukcyjna w ciemni, ona jest wbrew pozorom w takich swoich podstawach dość podobna do pracy w ciemni cyfrowej. Natomiast na pewno wymaga trochę innych umiejętności i to jest różnica.
Ale też dzisiaj w trakcie wykładu też powiedziałam taką rzecz, która wydaje mi się też bardzo istotna, że wiele technik analogowych zyskuje teraz na popularności, rozwija się intensywnie dzięki temu, że fotografowie przećwiczyli wiele rzeczy cyfrowo. Więc to nie jest tak, że musimy się odcinać i robić jakieś podziały. Zresztą ja sama jestem fotografem, który korzysta z wszystkich możliwości fotograficznych. To jest medium dla mnie tak szerokie i otwarte, dające nieskończone możliwości. I przełączam się bardzo prosto między analogową pracą, między chemiczną pracą, między technikami klasycznymi a cyfrową i wspomagają się ze sobą te dwie rzeczy. Więc wydaje mi się, że nigdy to nie jest taki wybór albo, albo, tylko raczej działa na siebie, współdziała, wspólnie się rozwija. Ja muszę powiedzieć, że bardzo lubię to wydarzenie, bo tak jak mówię, trzeci raz miałam już okazję mówić tutaj prelekcję, prezentować prelekcję. Za każdym razem zdecydowałam się na trochę inny temat. Dzisiaj jest taki najbardziej analogowy. I to jest dla mnie ogromne wyróżnienie, że mogę wziąć udział w tym wydarzeniu. Uważam, że to jest wydarzenie tutaj w Polsce, w Małopolsce naprawdę bardzo znaczące.